7 czerwca, Stadion Łódź Widzew. Charytatywny mecz gwiazd połączył polskich i francuskich zawodników, zamieniając sportową rywalizację w konkretne wsparcie dla dzieci. Termin wybrano nieprzypadkowo, nawiązując do obchodów Dnia Dziecka. W końcu część dochodu wesprze fundację rozwijającą najmłodszych poprzez sport i edukację. Emocje rozlały się daleko poza murawę. Jeszcze przed pierwszym gwizdkiem kibiców rozgrzał koncert, a strefa rodzinna tętniła atrakcjami. Mecz to jednak nie tylko bramki. Partnerem strategicznym wydarzenia była firma Bonduelle. W kuluarach zapytaliśmy jej prezesa, jak firma inspiruje konsumentów do drobnych, codziennych wyborów prozdrowotnych poza stadionem.
Staramy się promować dobre odżywianie poprzez dobrą dietę. Robimy to poprzez nasze profile socjalowe, ale również blog na Warzywnych Inspiracjach. Tam zamieszczamy wiele przepisów, w jaki sposób fajny, prosty, łatwy, przyjemny, kolorowy przyrządzać potrawy takie, które potem ładnie wyglądają i smakują nie tylko dorosłym, ale i młodym.
Nie ma wątpliwości, że wypowiedź tak podkreśla wspólny mianownik całego projektu. Sport może być pierwszym krokiem do lepszego, zdrowszego życia. Gdy wybrzmiał ostatni gwizdek, okazało się, że to nie wynik przesądził o wygranej. Prawdziwe zwycięstwo odniosła idea. Pomoc dzieciom poprzez pasję i aktywność. Co kibice powinni zapamiętać o Bonduelle po dzisiejszym spotkaniu?
Dzisiejsza impreza to wydarzenie sportowe, ale sport i dobre odżywianie to jest dopiero zdrowie. W związku z tym chcemy, żeby pamiętali, że marka Bonduelle również wspiera zdrowe, dobre wybory. Jesteśmy marką, która stara się promować dobre żywienie, a poza tym jesteśmy firmą francuską, która ma swoją sprzedaż w Polsce. W związku z tym trudno, żeby nas zabrakło na imprezie, w której francuska ekipa piłkarska przeciwko polskiej gra. Trudno, żebyśmy nie byli kibicami na tej imprezie.